Jeżeli masz domek jednorodzinny i możliwość zainstalowania sobie tej instalacji fotowoltaicznej lub carportu, jeżeli nie na dachu, to carportu, który znam bardzo dobrze, firma Starkhouse bardzo ładne, eleganckie produkuje. Bardzo dobrze o tym wiesz. Bardzo mi się podobają wasze carporty.
Dzięki.
Jest to ta marka premium, która ma swoje miejsce na rynku i nawet relatywnie cenowo też nie jest jakaś tam wygórowana, ale jakość do ceny jest tutaj bardzo proporcjonalna. To tak, to ekonomicznie bardzo się opłaca mieć samochód elektryczny. No wiesz, przez te 2,5 roku ja nie wiem, co to jest serwis samochodowy, wymiana klocków, oprócz wizyt na wymianę opon i chyba raz był tylko wymieniany filtr powietrza, to siadam, jeżdżę.